A więc mordeczki, kalendarz dalej trwa, w poprzednim odcinku wygrała ta właśnie osoba i wygrała ona tego oto skina. Jeżeli wy też chcecie wygrać, to zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, subskrypcję na moim kanale oraz komentarz z hasłem podanym podczas filmu plus numerkiem, który chcecie odkryć. Niestety na kalendarzu już nie ma kosy, ale niedługo będzie kolejny kalendarz z kolejną koską, więc zostańcie na moim kanale i oglądajcie każdy film uważnie, bo kosa może zostać odkryta tak naprawdę na każdym filmie. A więc yo, cześć, siemano, ziomeczki, z tej strony GenetiC i w dzisiejszym odcinku jesteśmy na Casehugu osiem tysięcy złotych w naszym balansie. Możemy sobie jeszcze odebrać y, cashback, żeby to była taka oficjalna kwota. No i mamy dzisiaj dwa koła fortuny. Jedno, na którym losujemy skrzynkę i drugie, na którym losujemy ilość jej otwarć. Będzie naprawdę grubo, bo tutaj mamy chociażby Nitro V trzy, Porki, Poker V trzy. To są skrzynki, które kosztują naprawdę bardzo dużo pieniędzy, jak widzicie w tym właśnie miejscu. No i nie będę ukrywał, że boję się dzisiejszego odcinka, bo możemy bardzo łatwo zostać tak naprawdę z niczym. Więc zostawcie oczywiście łapkę w górę dla YouTube'owego algorytmu, komentarz pod tym filmem, żeby chociażby wziąć udział w konkursie. No i wpiszcie w tym miejscu kodzik genetic po darmowe dziesięć procent bonusu do depozytu i oczywiście darmową skrzynkę. Będę wam naprawdę wdzięczny, na przykład przy wpłacie stu złotych dostajecie sto dziesięć złotych, darmową skrzynkę i dołączenie do jednego giveawaya, plus do drugiego, do którego link macie w opisie. Jak widzicie, giveaway jest świeżo wystartowany, jakby nagrywam odcinek po odcinku, jeśli chodzi o poprzedni odcinek, więc jeszcze nikt nie zdążył dołączyć. A my możemy sobie jeszcze sprzedać te skinki, no i w sumie nasza kasa wygląda nieco lepiej i będziemy mogli sobie nawet prawie pozwolić na otwarcie pięciu skrzynek Nitro, więc miejmy nadzieję, że tego akurat nie wylosujemy, bo tego nie możemy sobie pozwolić. Na to nie możemy sobie pozwolić. A teraz już przejdźmy do odcinka. Twoje stare skiny już ci się znudziły? Odwiedź Pirateswap i wymień swój ekwipunek na nowy w dosłownie kilka sekund. Codzienne konkursy z prostymi wymaganiami i fajnymi nagrodami, najniższe prowizje na rynku czy trzydzieści pięć procent bonusu do depozytu z kodem GenetiC i wiele metod płatności to tylko kilka z zalet tej właśnie strony. Sprawdzajcie klikając link w opisie. No to co, losujemy sobie od razu, którą skrzynkę otwieramy i jako pierwsza leci skrzynka Bricks, a sprawdźmy ile razy i skrzynkę Bricks otwieramy raz. Okej, skromnie na rozpoczęcie odcinka rozumiem, tutaj skrzyneczka y, Bricks. Szkoda, że nie mogę tutaj sobie wpisać nazwy skrzynki, y, bo na pewno chwilę potrwa, zanim ją znajdę, bo jak widzicie, no akurat skrzynek na Casehugu jest naprawdę, naprawdę sporo. No to co, jedna skrzyneczka Bricks, dwieście złotych na rozpoczęcie odcinka i sprawdźmy, co dostaniemy! Sports Gloves Omega za dwa tysiące złotych. Dobra, dziesięć iks na pierwszej skrzynce to jest bardzo dobry znak. Lecimy dalej z tym kołem. Dobra, skrzynka Bricks odhaczona. Jeżeli znowu się wylosuje, to nie otwieramy jej.
Dobra, H L T V jeden, dobra. Zestresowała mnie ta skrzynka Nitra obok, ale H L T V V jeden otwieram sobie dwa razy. Też skromnie, bo to jest skrzynka akurat za bodajże dziesięć złotych, ale i tak bardzo się cieszę z tego dropu, bo na pewno podbuduje on dzisiejszy odcinek, który tak jak mówię, no może się skończyć tak naprawdę tragicznie. No i ile razy mieliśmy otworzyć tę skrzynkę H L T V? Yy, dwa razy, okej, to lecimy z dwoma otwarciami skrzynki H L T V i sprawdźmy, czy z H L T V za dwadzieścia cztery złote, no okej, no jest to jakiś tam profit. Jakiś tam profit to jest. Nie ma co tutaj, e, dłużej nad tym rozsiadywać, po prostu lecimy do kolejnej skrzynki i kolejną skrzynką jest znowu skrzynka Bricks, więc rolujemy to jeszcze raz i teraz mamy koszmar. To jest nasz koszmar. Proszę, jedno albo dwa otwarcia. Jedno albo dwa otwarcia. Byle nie cztery, ani nie pięć. Te trzy jeszcze przełknę. Proszę, no proszę, jedna prośba. Dobra, trzy, trzy, trzy jeszcze przełknę. Trzy jeszcze przełknę, ale i tak, tak jak mówię, czuję, że ta skrzynka może mieć bardzo destruktywny wpływ na nasz dzisiejszy odcinek. Ja pierdzielę. Dobra, Dragon Lora. Dragon Lora po prostu, albo Howl. Prince, cokolwiek, cokolwiek z tych górnych rzędów. Z tych właśnie dziesięciu skinów poproszę cokolwiek. sześć tysięcy złotych leci w tym momencie w obrót. Połowa kasy w naszym dzisiejszym odcinku. Ja pierdzielę, jest dopiero czwarta minuta materiału. Zostańcie ze mną do końca, naprawdę. Nitro V trzy, proszę! Proszę, proszę, proszę. Golden Arabesque. Ja pierdzielę, lifesaver. Lifesaver, dobra, wiecie co? Jeszcze raz zakręcimy sobie kołem i otworzymy tę skrzynkę i... Nie. Dobra, dałem wam słowo. Nie robię tego chętnie. Ale dałem wam słowo i w imię kontentu pięć skrzynek Nitro, dziesięć tysięcy złotych w tym momencie bank. Proszę. Proszę, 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 proszę. Prince, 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 Prince! O to chodzi. O to kuźwa chodzi. Nie, ja nie wyczerpuję szczęścia. Nie, nie, nie. Nitro palgumę. Nitro palgumę. Skrzynka porki, dobra, to jest też droga skrzynka. Sprawdźmy, ile razy ją otwieramy. Trzy razy, okej. Skrzynka za pięćset bodajże osiemdziesiąt złotych. Możemy ją sobie trzy razy tutaj yy, dać, albo czemu nie, za pięćset sześćdziesiąt, no to też nie ma źle. I lecimy trzy razy tysiąc siedemset złotych, to też jest drogie, nie zrozumcie mnie źle, ale w poprzednim otwarciu, w tych poprzednich otwarciach, okej, no minimalny profit. No minimalny, ale to bardzo minimalny profit, dobra. I oczywiście na koniec tego odcinka zrobimy sobie battla ze wszystkimi skrzynkami, które do tej pory mieliśmy. O ile wszystkie dobrze spamiętam. Exclusion Zone.
X. Dobra, myślałem, że nie potrafię pisać, ale po prostu zbugowała się lupka i sprawdźmy, ile razy ją otwieramy. I tę skrzynkę otwieramy e, również trzy razy. Ciągle te trójki nas męczą. No to lecimy trzy razy pięćset czterdzieści złotych i poproszę profity tak, jak było w dzisiejszym odcinku do tej pory. I mamy kolejny proficik. Ej, serio, szczerze nie wiem, co się dzieje. Po takiej serii porażek tak bardzo casehug mi teraz oddaje, że to jest szok. Porki też już otwieraliśmy. No nie, no dobra, będziemy musieli zacząć usuwać skrzynki, które już otworzyliśmy. Nitro V trzy też już otwieraliśmy. Ja podziękuję, wyczerpałem swoje szczęście, uważam, na tamtej skrzynce i mamy skrzynkę Poker V dwa. I ile razy ją otwieramy? Tę skrzynkę tego twórcy otwieramy skromnie dwa razy i zobaczymy, czy to będzie pierwsza jakaś potężniejsza strata w dzisiejszym odcinku, czy może nie. Gdzie jest ta skrzynka? Poker V dwa. Poker V dwa. Bank trzysta dwadzieścia złotych. No to dobra, no to raczej potężnej straty nie będzie, ale może będzie potężny zarobek. Daj mi coś fajnego, no i potężnego zarobku to tutaj nie ma. Oddało ledwo za jedno otwarcie, no ale dobrze, że nie oddaje na takich skrzynkach, a oddaje na droższych. Nie będę ukrywał, bardzo się z tego cieszę. Do or Die. Tej skrzynki nie otwierałem, dlatego ją sobie tutaj wpisałem. Już szczerze nie pamiętam nawet, ile ona kosztuje. Do or Die, dziesięć złotych. No to sprawdźmy, ile razy ją otwieramy. I tę skrzynkę otwieramy sobie cztery razy. Ok, czterdzieści złotych w obrót. Mogę wam pokazać, co tak przykładowo by z takiej skrzyneczki w tym momencie mogło wam polecieć, wpłacając czterdzieści złotych. No i w tym przypadku nie oddałoby. Oddałoby za dwa otwarcia, czyli połowę. Nie najlepszy wynik, no ale zróbmy sobie jeszcze ostatnie zakręcenie ostatnią skrzyneczką. No i mamy skrzynkę Piglut. Kolejna bardzo droga skrzynka. Ile razy? Pięć razy, no kuźwa. Dobra, przesada, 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 przesada. Naprawdę bardzo się cieszę, że ta skrzynka Nitra tak oddała, bo ten odcinek mógłby się naprawdę skończyć w wiele innych sposobów. I mógłby się skończyć naprawdę, naprawdę tragicznie. Piglut cztery tysiące złotych daje jakąś kosę i jesteśmy w domu. Kurwa, nie wierzę. Kurwa, po prostu nie wierzę, szczerze. Dobra, lecimy na battle. Lecimy na battle za praktycznie cały nasz profit i albo kręcimy naprawdę grube kwoty, albo no tracimy praktycznie cały nasz profit z dzisiejszego odcinka. Trzy skrzynki Nitro znowu, dwa razy skrzynka Poker V trzy, Piglut też był, to zakręcimy go sobie dwa razy. Już tutaj widzę tę kwotę i już mi się ciepło robi. Szczerze, już mi się ciepło robi. Tortuga też była w dzisiejszym odcinku. Tych tańszych skrzynek, no wybaczcie mi, ale dodawać nie będę. Ten Exclusion Zone i jeszcze tego pokera dodam. Ale wydaje mi się, że to jest na tyle ze skrzynek, które w dzisiejszym odcinku otwieraliśmy. Do tego Chinatown się nie doczłapaliśmy, no i mam piętnaście tysięcy złotych na dwie osoby. Ja pierdzielę. dwadzieścia skrzynek. To jest najgrubszy, największy kwotowo battle w moim życiu chyba.
Proszę. Fennec Fox. Remis. Dobra, jeszcze dwie skrzynki Nitro, proszę. Akihabara, Akihabara. Dobra, myślałem, że będzie więcej warta, nie ma co się ekscytować. Teraz już jest co się ekscytować. Teraz już jest co się ekscytować, ale nie na długo, bo Poker V trzy jeszcze jest. No i tę skrzynkę na pewno przegrywamy. Ale dobra, jeszcze jesteśmy close. Jeszcze... No już zaczyna się do nas naprawdę poważnie zbliżać. tysiąc pięćset złotych różnicy. tysiąc pięćset złotych różnicy. Jeżeli wygramy tego battla, tworzę go jeszcze raz. Bo już widzę, że odda. Dobra, Porki. Proszę, nie zdymaj mnie. To jest dwa tysiące złotych różnicy. To jest tysiąc złotych różnicy już w tym momencie nawet. No, kuźwa! Skrzynka Porki, ona była tak dla mnie dobra. Dobra, remis. Okej, on minimalnie więcej, ale to i tak jest remis, można powiedzieć. No i dupa. Dobra, jest źle, jest źle, jest źle, jest źle, jest źle. Jest naprawdę kuźwa źle. To dla nas. Tortuga kolejna. To dla niego. I to kurwa o tysiąc pięćset złotych. Dobra, exclusion. Exclusion zone. Proszę, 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 no proszę. Półtorej tysiąca złotych. Daj coś, daj coś, albo ty, albo ty, no półtorej tysiąca złotych. No on trafił tysiąc siedemset. tysiąc pięćset, ze skrzynki za dwieście. Mi też może dać, proszę, no. Proszę, to jest cały profit nasz praktycznie. Ostatnia skrzynka. Ostatnia skrzynka, proszę. Kurwa mać, no i chuj mi w dupę. Dobra, i tak mamy szczerze profit w dzisiejszym odcinku pięć tysięcy złotych. Ja nie mam na co narzekać, ale boli ten battle. Boli ten battle, tym bardziej widząc tę kwotę. No to jest praktycznie dwa x kwoty battla, tak szczerze. trzysta złotych jeszcze cashbacku na pewno odbierzemy. A w dzisiejszym odcinku to było na tyle. Dołączajcie do tego giveawaya i co ja wam mogę więcej powiedzieć. No jestem zadowolony, no jestem zadowolony. Skrzynka Nitro dawno tak dobrze nie oddawała, ale i tak to kuźwa boli. W dzisiejszym odcinku to było na tyle. Widzimy się w kolejnym. Siema.